Jest też taki aspekt jakby zabawy lekiem czasami. To przy niektórych osobach z zaburzeniami dyssocjalnymi czy zaburzeniami typu borderline, proszę sobie przypomnieć tego typu pacjentów, gdzie lek wchodzi w przestrzeń trochę takiej gry i zabawy z lekarzem. Jest albo ukrywany, albo właśnie eksponowane jest jego przyjmowanie, albo jest nadużywany, a czasami jest środkiem do doprowadzenia takiej gry na granicy życia i śmierci, kiedy na przykład lek jest przyjmowany w znacznie wyższej dawce, ale jeszcze nie takiej, która powoduje e, śmierć. I w związku z tym ci pacjenci, którzy e, też pewnie e, nie tylko w tym wymiarze, nie tylko w wymiarze farmakoterapii igrają z normami, czy prowadzą swoistą grę z, ze światem, także w takim wymiarze sprawdzają granice, na przykład właśnie przyjmując zwiększone dawki leków. Kolejna, kolejny aspekt tej sprawy to są wszelkie zmiany leczenia. Często tak bywa, czy mam nadzieję już nie bywa, ale bywało w leczeniu szpitalnym, że nagle pacjent rano dostaje inne leki albo w innej dawce i wtedy pozostaje już absolutne pole do interpretowania co do rokowania, co do pogorszenia zdrowia, co do wypisu. A, zmieniają mi leki, znaczy, że z wypisu nic z tego. Porównywanie z innymi pacjentami to też pole fantazji. Jeden przyjmuje tamto i w takiej dawce to znaczy, że to i to i tak dalej. Toczy się nieustająca gra komunikacyjna, często bardzo zaszyfrowana, zwłaszcza właśnie w takich sytuacjach, kiedy osoba leczona nie zostaje poinformowana o przyczynach, o rodzaju zmiany tego leczenia, zostaje zdana na własne fantazje w tym zakresie. Te same zjawiska, o których tutaj mówiłem, ja nie będę tego powtarzał teraz jakby w drugą stronę, to dotyczą działań niepożądanych leków, czyli to, to samo wszystko, co mówiłem o działaniu leku, można by sobie równolegle też pewnie powstawiać tam działania niepożądane leku i te różne zjawiska także oczywiście mają miejsce i działania niepożądane także mają olbrzymie znaczenie komunikacyjne i to widać po pacjentach, u których te działania niepożądane zmieniają się, raz występują, raz nie, nie występują. Takim działaniem niepożądanym, które, jak mi się wydaje, dość często e, bywa i nie bywa i ma wartość komunikacyjną, jest senność po lekach. W zależności od tego, na ile pacjent, który przyjmuje lek, ta, ta senność może służyć do różnych właśnie wewnętrznych, relacyjnych celów, czy, czy nie sama senność, a raczej jej odczuwanie i relacjonowanie. No i na koniec Taka myśl, czym, czym w tej chwili, prawda, staje się medycyna? Czy jest tak, jak to było tam, pewnie za tych czasów, o których Dominika mówiła, tych panów takich brodatych, co, po których zostały popiersia i nazwiska, to była chyba sztuką, czy próbowała być sztuką leczenia, tak? W tej chwili to, o czym mówił ksiądz profesor wczoraj i czemu mamy się przeciwstawiać, to jest ten drugi punkt, czyli staje się wykonywaniem usługo, przez usługodawcę zakontraktowanych usług medycznych. Pewnie nauka, jeżeli tak można w cudzysłowie, chciałaby, żeby stała się stosowaniem do algorytmów czy przewodników farmakoterapii i evidence-based medicine, medycyny, medycyny opartej na dowodach. Ale w związku z tym, czy następuje odwrót od medycyny opartej na takim indywidualnym leczeniu, czy indywidualnym rozumieniu na rzecz leczenia takich, trochę mi się to wydaje jak duchów, które mielibyśmy wypędzać tabletkami, czyli na rzecz ducha, wypędzenia ducha depresji, wypędzenia ducha psychoz, czy wypędzenia ducha zaburzeń lękowych. Taki trochę, ja bym powiedział nawet magiczny sposób. Dziękuję bardzo.
Na pewno jak leki, dziękuję bardzo, na pewno jak leki działają też przez wysycenie ich znaczeniem emocjonalnym, to to jest bardzo skuteczny wykład. Zapraszam do komentarzy, do pytań, do dyskusji.
Jeśli mogłabym, Sławku, dwa krótkie takie moje komentarze. Jeden to myślę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy pamiętali o tej reakcji pacjenta na zmianę leków, jeśli pacjent nie jest poinformowany. Ale teraz często jest tak, że my nie zmieniamy pacjentowi leków, a pacjent dostaje inny kolor tabletki czy inną ilość tabletek, bo akurat apteka ma taki, a nie inny generyk, czy taką, a nie inną dawkę. I co więcej, nie jest tutaj błąd lekarza, że nie poinformował, bo lekarz może zupełnie nie wiedzieć, bo nie zmienia zleceń. I drugi do tej ostatniej uwagi, myślę, że dość bolesnej dla nas wszystkich, że przecież powinna ta medycyna zostać i, i ten, ta relacja z pacjentem czymś bardziej indywidualnym, ale my też chowamy się za tymi wszystkimi algorytmami, też z przyczyn bardzo praktycznych, a mianowicie prawnych. Coraz częściej niestety lekarz staje się no jakby osobą ataku prawników i jeśli lekarz jest dobrze otoczony prawidłowo stosowanymi algorytmami, to nic mu nie grozi w cudzysłowie. Więc myślę, że to jest też taki bardzo zły kierunek, który się stał. Dziękuję.
Bardzo proszę. Mamy chwilę czasu.
Ja jestem psychologiem z zawodu i chciałam powiedzieć, że byłam pod wrażeniem tego wykładu, bo właściwie to był wykład z psychologii, a tak mało jest tego w medycynie. No, z przyjemnością tego słuchałam. Wykładu z psychologii z ust, prawda, eksperta w medycynie, naprawdę, że z przyjemnością słuchałam, bo takie mam wrażenie, że medycyna jest od, no, od, spreparowana w ten sposób, że, że tego aspektu tam nie ma. Dziękuję bardzo.
Doktor Wilk?
Dziękuję bardzo. Ad vocem zdaje się po wykładzie pana doktora, że mam, patrząc na psychiatrię bardziej humanistyczną, trzeba sobie postawić pytanie, czy nie jesteśmy zbytnio zakładnikami medycyny biologicznej albo firm farmakologicznych. Dziękuję.
Ja myślę, że dzieje się jakiś taki niedobry proces trochę, taki, o którym powiedziała pani docent Dudek, w którym w gruncie rzeczy, ja nie chcę tu powiedzieć nic złego, ale że ważniejsze stanie, staje się właśnie stosowanie się do tych procedur i do algorytmów, bo wtedy lekarz jest bezpieczny, niż skuteczne leczenie. W związku z tym możemy dojść do etapu, które, do którego parę krajów prawdopodobnie doszło już w tej chwili, że ważniejsze staje się wykonywanie procedur, które mają pokazywać, że dana osoba jest właściwie leczona, niż właściwe leczenie tej osoby. Jeżeli te procedury są już wykonane, tak z tego co słyszałem, dzieje się trochę w Szwecji z psychoterapią w tej chwili. Pięć sesji K B T, czyli C B T i niezależnie od skutku, procedura jest wykonana, wszystko jest w najlepszym porządku. Tyle.
Może, może komentując, Janek, to co ty powiedziałeś, bardzo ważne, bardzo, wa- bardzo ważna rzecz. Przypomina mi się dyskusja po wczorajszym wykładzie profesora Biesagi i taka, i taka refleksja, że rzeczywiście tu zagrożeń jest i dużo i jeszcze pewnie nie jedno będzie. I one mogą być groźne, jak, jak nie będziemy mieli wpływu i to wpływu takiego świadomego, wynikającego z medycznej wiedzy na wszystko. Nawet na to, jakie, jakie tabletki przepisujemy, czy nawet może i prawny wpływ na to, jak one są później w aptece rozmieniane, rozmieniane i pacjent wpada w panikę, prawda, bo dostał innego koloru. Bardzo dziękuję.